Działając w strukturach Młodzieży Wszechpolskiej Okręgu Śląskiego, przygotowaliśmy happening mający na celu w prosty sposób pokazać, jak tak naprawdę wygląda polityczne zaplecze konfliktu na Ukrainie. Obecnie Niemcy cały czas prowadzą handel z Rosją. Mimo międzynarodowych sankcji stale kupują gaz od Rosji. Za te same pieniądze Rosjanie kupują broń od Francji. Pod płaszczykiem interesów rozgrywa się teatrzyk marionetek, za których sznurki pociągają najsilniejsze mocarstwa. Mimo sankcji nałożonych w 2014 roku, mimo solidarności europejskiej, Francja stale sprzedaje broń reżimowi rosyjskiemu. Używając broni zakupionej od Francji, Rosja pod przywództwem Władimira Putina zdradziecko, z pogwałceniem wszelkich praw międzynarodowych, atakuje Ukrainę. Zmusza tym samym część narodu do heroicznej obrony, ale także, głównie matki z dziećmi, do ucieczki do krajów ościennych. Najwięcej uchodźców przyjmuje Polska. Oddolnie cały naród organizuje się, aby pomóc w duchu miłosierdzia swoim sąsiadom w potrzebie. Polacy pomagają jak mogą, finansowo, dając dach nad głową oraz oferując pracę. W tym samym czasie Unia Europejska wraz z jej niemieckimi przywódcami, rękami polskich polityków z Lewicy, Koalicji Obywatelskiej oraz Ruchu Hołowni Polska 2050 nakładają sankcje na nasz kraj. Tym samym wyciągają oni z kieszeni pieniądze tak bardzo potrzebne polskim rodzinom w tym trudnym czasie.